Czytanie z księgi proroka Izajasza. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a ten się nad nim zmiłuje, i do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczaniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Oto Słowo Boże.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają. Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wszelkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele, to dla mnie owocna praca. Co mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze, a pozostawać w ciele to bardziej dla was konieczne. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, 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 alleluja. Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych.
Przyszli najęci około jedenastej godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, mówisz o gospodarzu, właścicielu winnicy, ale mówisz o sobie, o Twoim Ojcu. A ta winnica, co dla nas ma oznaczać, którą mają robotnicy się zajmować? Tak, dajesz świat, tak jak na początku stworzenia umieściłeś pierwszą parę ludzką Adama i Ewa w raju. I mieli troszczyć się o ten raj, czynić sobie poddanym, ale to nie znaczy, że mieli zajmować się tylko roślinkami czy zwierzętami, które też Bóg stworzył. Bo potem jeszcze otrzymali powołanie. Mieli stanowić jedno, by dać początek nowemu życiu, by rozmnażać się. Tak, Panie, i tutaj pokazałeś hierarchię, co najważniejsze. To stworzyłeś człowieka, Adama i Ewę, aby stanowili jedno, to znaczy, aby się kochali. A do, co do innych stworzeń, roślin czy zwierząt, to mali się opiekować. I tak jest po dzień dzisiejszy. Kochać mają się ludzie, stanowić jedno. Najbardziej małżonkowie, mąż i żona, a pozostałym światem mają się opiekować. A dlaczego to dzisiaj przypominasz nam, Panie Jezu, bo dzisiaj świat zwariował, kocha zwierzęta, rzeczy. Tak. Tak się przywiązali, tak jak ci robotnicy do tego denara. Tak, Panie Jezu, takimi my jesteśmy. A mamy kochać człowieka. Tak, jak szybko powstaje prawo o zwierzętach, którymi trzeba się opiekować. Wspaniale! Ale kiedy powstanie tak szybko prawo, żeby człowieka ratować, nie zabijać człowieka? Oczywiście tutaj z tego miejsca, moi kochani, wiecie, niemalże przynajmniej każdą niedzielę to jest przypomniane. Powiecie, nic nowego nie gada, wciąż się powtarza, bo nasze życie jest powtarzaniem tego samego grzechu. I co, tak ma być do śmierci? A tak, Panie Jezu, i my chcemy od Ciebie nagrody. Chcemy może większej nagrody, tak jak ci, o których tutaj mowa, którzy pracowali, wydawało im się bardzo dużo i nie zadowolili się denarem, bo byli zazdrośni, że Ty jesteś dobry. A co Ty zrobiłeś jako gospodarz? Macie ten denar, ale uciekajcie. Tak, Panie Jezu. Czy nie jesteśmy też podobni, że tak liczymy, co dostajemy, ile pieniędzy za robotę? Za mało. A jeśli dostajemy to, co trzeba, jeśli się wykłócimy, dajesz, ale wynoście się. I tak, Panie Jezu, jak my podchodzimy, jak my podchodzimy do tej pracy w winnicy, czyli w naszych rodzinach, w zakładzie pracy, tam gdzie jesteśmy. Czy patrzymy, ile za to coś dostaniemy, ile pieniędzy, czy raczej, czy nie trzeba pomyśleć o tym, żeby tak jak apostoł Paweł móc powiedzieć: Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. A więc nie o nagrodę ziemską chodzi, ale o uwielbienie Ciebie. Tak, a to oznacza, że musimy uczynić tak naprawdę solidny rachunek sumienia. Tak, I to do nas mówisz przez proroka. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Tak, to oznacza zmianę naszej postawy do życia. Tak bardzo jesteśmy skoncentrowani na tym życiu ziemskim. Jakie ono jest? Jakie ono jest? Mówi apostoł o życiu w ciele. To bardziej dla was konieczne. Tak zwraca się do swojej gminy. Czy nasze życie jest konieczne dla, dla naszych rodzin? Ktoś powie, oj Boże, gdybym teraz umarł, kto by się zajmował rodziną, biedni by byli. Ale czy nasze życie jest konieczne, żeby członkowie naszych rodzin Ciebie poznali? Czy zbliżają się do Ciebie przez nasze życie? Czy kochają Ciebie przez nasze życie coraz bardziej? Panie Jezu, na to pytanie Ty możesz jedynie odpowiedzieć, a my zrobić sobie rachunek sumienia, ale tutaj, tutaj najlepiej przed Tobą, bo tutaj nie da się okłamać. Tak, tutaj solidny rachunek sumienia z naszego życia, ze wszystkich przykazań. Jest ich tylko dziesięć, ale jak je wykonujemy, realizujemy. Tak, Panie Jezu, i to jest nasza praca, za którą Ty chcesz nas wynagrodzić nie jakimiś denarami, ale niebem, które przecież wierzymy. Módlmy się za wszystkich, którzy mają władzę na tej ziemi, aby ustanowili prawo ratujące życie ludzkie, szanujące życie ludzkie od poczęcia aż po naturalną śmierć. Ciebie prosimy.
Módlmy się o odrodzenie wiary dla Europy. Ciebie prosimy. Wysłuchaj.
Módlmy się w intencji Pawła. Najpierw podziękujmy za jego życie i prośmy o zdrowie dla niego, błogosławieństwo Boże i łaski Ducha Świętego na dalsze życie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wykładowców akademickich, szczególnie uczelni katolickich, aby głosili prawdę płynącą z kart Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, za dusze w czyśćcu cierpiące, aby dobry Bóg doprowadził ich do swego królestwa. Ciebie prosimy.
Módlmy się o Ducha Świętego, aby nas prowadził w tym życiu. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.